Cześć, yy, tu Szybka Marchewka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na yy, Minecraft, przygody z Minecraftem. Tak, jesteśmy dzisiaj w kopalni i wiecie, co znalazłem?
Diaksy.
E, jeden blok emeraldów i diamentów, tak, ym, rudy dokładnie.
Rudę.
Tutaj mamy redstone, ale nie zważam na niego uwagi i mm, jak będzie lagowało, to sorry. O Boże, a coś ladze. Okej, więc pójdziemy sobie do tego pięknego cosia, którego przed chwilą znalazłem i pokażę wam też na dzisiejszym nagraniu taką fajną moją... Ym, nie.
Smaragdy. No emeraldy były.
Ym, były emeraldy już? O, były. O, widzicie? Są nasze piękne emeraldy, wykopiemy sobie je. Co to jest? Ja się pytam was.
Ty to wykopałeś. Ty to wykopałeś.
Ojej. Aha, no tak, bo ja to przecież okrążałem. Okej, myślałem, że pierwsza jaskinia. Nie. Okej. I tam się zbliżam do diamentów. Diamenciki moje. Tak, i właśnie spaliłem się. Spaliłem się.
Prawie.
Prawie się spaliłem, bo miałem, mm, miałem gdzieś połowę, nie no, trzy i połowę życia. O, tak, moje piękne diamenciki. Objedziemy sobie je.
Jak?
Ile ich jest?
Tam szesnaście.
Hmm. Ło.
Jaki fort.
Dużo.
Na odcinku.
Wow.
To miałem osiem.
Fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się. No i teraz możemy sobie... Give me please. Diament. Diament.
Okej, to nie dzwoni średnio.
O, jest pięć, czyli będę mógł sobie zrobić
Jest. Kilo i ten stół do enchantu.
i student huntu, tak. And hunting. No dobrze, to na tyle. To na tyle. No i mamy piękne diamenciki. Tak, jakie osiągnięcie? A nie, to nie tu. Osiągnięcia. Jej, są diamenciki. Diamenciki. Tak, ym, ym, obejrzałem sobie filmik na, YouTube, na YouTubie, jak znaleźć, jak znaleźć diaksy bez modów i bez cheatów. Tak, zapewniam was, nie gram na modach ani cheatach. Mówię wam to.
Ja też.
No i Żebyście, ja prosiłbym was, żebyście nie pisali w komentarzach na przykład o, ale cheater, ale cheater, takie tam, bo już się kiedyś, y, kiedyś z tym spotkałem.
Ja też tak proszę. Mogę, mogę powiedzieć coś jednego?
No i y, tak właśnie obejrzałem. I trzeba wejść na poziom dwunasty lub jedenasty, najlepiej na dwunasty. I wtedy ym, kopać y, na ko, koło siebie y, trzy tunele, tak, y, na ile się chce kratek. No i wtedy będą fajne surowce, tak, o, jak widzicie, pięć diamentów i jeden szmaragd.
Tam
Tak, no właśnie.
Ale musisz wykopać obsydian.
Idziemy sobie i pokażę wam jeszcze coś fajnego, bo sobie zrobiłem takie fajne ścieżki.
Zrób student.
Jakby to nie, nie na kreatywie, bo ja nie gram na kreatywie, od razu mówię. Mam komendy wyłączone. Tak.
To jest sianko.
Mm. Odłożymy sobie to piękne coś. Mm, tak, tak. Hop. Mm. Tak, teraz oddać do drewna. Boże, nie ten przycisk. O. Tak. Tak. I właśnie mm, mam taki <laughs> głupi dom na drzewie, znaczy to jest taki mój, można powiedzieć, skrytka, tak. Więc pokażę wam i myślę, że skończę odcinek. A właśnie tu mam takie mm, to i to, tak. O, wykorczowałem trochę ten las. O, i widzicie, tam jest to dziwne coś. A tu jest mój mostek. Mostek, mostek, piękny. Od razu mówię, że robiłem to shift, shiftem. No.
Tak, ty.
Hop, hop, o Boże, ladżo. Ladżo, ladżo. Ym. Ym, tak, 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 hop, hop, hop. Hop. Hop, okej. No i to jest tak to wygląda, tak. No właśnie, o tak to wygląda. No i myślę, że jeszcze coś porobimy i skończę odcinek. Tak. Mm. Jak chcecie wiedzieć, na jakim teksturpaku gram, na teksturpaku gram, to wam pokażę.
Idzie.
Zobaczcie. Hop. Nie, nie, nie. O, patrzcie zasobów. To jest Fightful. Fightful. To jest y, taki tekstur pack bardzo fajny. Taki jak tu. On mi się bardzo podoba. Tu jest piękny blo blok y, ruda diamentów, tak.
<laughs> Chyba sami widzieliście. Mój mini lasek. Tak, ja to tak nazwałem. Otwieraj. No, zamykajcie się. Dobrze. Mm, więc pójdziemy sobie spać. Hopsia. Co ja... Aha. Nie zrobiłem mm, dachu. O i widzicie, nie ma zupełnie do tej komendy. Więc a, wpisywałem game, game mode jeden, a yy, nie miałem uprawnień.
Możesz. Możesz komendy.
Więc tak, no i piękne diamenciki.
Możesz komendy. Możesz komendy wpisywać.
Um, tak. Pójdziemy sobie jeszcze raz tam. Hop. Hop, okej.
Możesz wpisywać komendy.
Dobra. I te...
Możesz. Możesz.
No i mogę wpisywać... Ulul. Mhm. Brzydki świat. Niedobry. Mm. Mm, mogę wpisywać komendy, tak, na przykład typu time set day, czy różne takie, tylko nie mogę te game mody wpisać, nie? Bo i tak tego nie chcę, ale nie chcę tego, ale jest mój kolega przy mnie i wiecie, chciałem mu to udowodnić, że nie gram na modach, ani żadnych cheatach.
Bo ja i tak wiem.
Nie. Więc hopsa, hopsa, hopsa. O nie, nie wziąłem pochodni. Fajnie. Ciota ze mnie. No wchodź tutaj. Właśnie. O, cześć, fajny. Głupi ski skinie. Mm.
Powiedz.
Ym, ja zawsze mi się to wydaje, że to są diamenty. Tak mi się zawsze wydaje, ale...
A, co zrobię?
Więc... Hops, ojej. To wyjdę na...
Dobra, kończ już. Kończ już. Nagrasz później. Masz jeszcze.
Cześć, widzimy się w następnym odcinku. Cześć, jestem bardzo zadowolony z diamentów.